Jŏ sie poszoł ino wczoraj wyjstać, ani żech nudelkuli niy zdōnżył wyciōngnōńć z galot, a tu już dwa zero, chopie, jak? Ahoj. Słuchej, co jŏ ci teroz powiym, tajymnica, chopie, tyn mecz wczoraj to była mistyfikacja. Jako? To była Argentyna przebrano za Czechy. No ale jak? No ale jak? Ronaldo tyż tam bōł, ôn to zorganizowoł. Signor Ronaldo, podobno zorganizowoł pan jakiś spisek. No leko to bōł jŏ. Jŏ i Messi. My to wymyślili, że naklupiymy Lewymu, bo mu sie należy, bo je najlepszy podobno. Trocha my sie ôżarli z Messim i wymyślili my, że sie przebierymy za Czechy i ôgrōmy Polokōw. No normalnie, no fest bania, niy? Krziwo z Mamyjōm my zrobili na Lewego, niy? Przeblykli my sie za Czechōw. No, a jŏ mōm pytanie w ôgōle, niy? Moga już ta gardina symnōńć? Niy powołoł żeś mie. To terozki mosz, szantosz. Beze mie nic sie niy udo. A terozki ida sie kupić nowe futro. I co jŏ sie terozki dowiaduja? Że ôprōcz tych kretōw, co nōm kopali dziury i gryźli, Ronaldo i Messi sie przeblikli za Czechōw i nos ôklupali. Przisiyngōm na cwiter, tak było, chopie.
No siemano, jŏ sie nazywōm Waluś, jŏ tyż patrzoł na tyn szpil wczoraj. Jak jeszcze miołech na czym patrzeć, bo telewizora niy mōm, ôkna tyż niy mōm. No, fajnie sie patrzało, fajny taki mecz, taki niewygrany, taki szybki, gibki tu. <laughs> Fajny trener tyn Smyntorz, Fernando Smyntorz. No, fajny jeszcze. <laughs> No, fajnie to bydzie sie ôglōndało. No, dobra, to jŏ wŏs pozdrawiōm. Jak to gŏdajōm, Polska nic sie stało, ni. No, Polska nic sie stało. No, bo coś miało sie stać. Nic sie niy stało.